No to niszczymy, proszę bardzo. czterdzieści sześć do niszczarki. Poproszę na środek te koperty. Panie Tomaszu,
Trzy koperty.
trzy koperty są. Czy mi pan sprzeda te trzy koperty, które dało się wygrać?
To ja może trochę inaczej się spytam. Czy pan chciałby je kupić ode mnie?
Tak.
Hmm. Czyli na pewno sobie ponegocjujemy trochę, skoro jest taka chęć. A
Wolałbym, prawdę mówiąc, bez negocjacji. Jakąś kwotę kupuję i cześć.
bez negocjacji, rozumiem.
Atrakcyjna kwota dla mnie i ja kupuję.
Na pewno atrakcyjną kwotą dla pana jest po tysiąc złotych za każdą z nich, czyli kwota trzy tysiące złotych.
Tak. I bez w ogóle zastanawiania się od razu kupuję.
Spytam się, czy jest pan w stanie dać za nie po trzy tysiące za każdą, czyli dziewięć tysięcy złotych.
Czyli wolałby pan negocjować.
No powiedzmy, że tak.
I mogę dać za komplet tych kopert cztery tysiące.
Cztery za wszystkie trzy. Szczerze mówiąc, a, no taka dość niska kwota.
No ale za to bez negocjacji od razu.
To prawda.
Na szybko.
Przy, przyjechałem do programu, żeby pobawić się trochę. Może <clears throat> szybka licytacja, powiedzmy, nie wchodzi tutaj w rachubę.
Aha.
Wolałbym z panem tutaj a, trochę ponegocjować. Może się uda jakieś bardziej korzystne warunki e, ustalić. Ja nadal bym optował przy tym, czy jest realne dziewięć tysięcy za trzy koperty. Cztery nie wchodzi w rachubę.
A realnie mniej niż dziewięć ile byłoby, panie Tomaszu?
Nie, myślę, że mogłoby być trudno. Ja nawet nie jestem tak szczerze mówiąc zdecydowany na dziewięć tysięcy. Tylko się...
Czy pan się okopuje coraz bardziej?
No ja, ja się dopytuję, ile jestem w stanie od pana wyciągnąć za te koperty.
Maksymalnie osiem tysięcy. Tyle może pan wyciągnąć, ale propozycja jest nadal cztery.
No, rozumiem.
<laughs>
Zostańmy przy po- propozycji czterech tysięcy, natomiast czy byłaby możliwa kwota piętnastu tysięcy za trzy koperty?
Nie.
Nie.
No nie, bo pan zaczął od dziewięciu, to nie mogę się zgodzić na piętnaście.
Staram się wyczuć tutaj pana, powiedzmy, pojemność, jeżeli chodzi finansową o te koperty.
Ale nie musi pan. Od razu powiedziałem, że osiem jest pan w stanie wyciągnąć. Już pan wie. Więcej nie. Możemy się targować, a na ośmiu skończymy.
Mhm.
Czy to dobra kwota, prawda?
Pff, no na pewno. Na pewno tak.
Niektórym nawet nie zakładam, że dam osiem tysięcy, ale panu założyłem, że dam osiem.
Dziękuję bardzo. Może ocenimy ich wartość pojedynczo. Jest taka możliwość?
Tak, oczywiście.
Koperta numer trzynaście. pięć tysięcy.
Dobrze. Następne dwie? Bo panu zostaje po tysiąc pięćset.
To dla pana tysiąc pięćset, tak? To jest pana propozycja. dwadzieścia cztery, no rozumiem, dwadzieścia cztery, dziesięć tysięcy, trzydzieści pięć nie jest na sprzedaż.
No tak, no bo osiem, prawda? Za trzy mogę dać osiem. Nawet jeżeli teraz pan się zgodzi za osiem, to teraz wnosimy osiem tysięcy, pan oddaje koperty za osiem. No się, pobawiliśmy się już, nie? Negocjowaliśmy.
Emilka?
Pani Emilio?
Ja nie brałabym koperty numer trzynaście. Także na pewno bym ją sprzedała. A dwie pozostałe wzięłabym.
Czy się słuchać żony?
Nie. No jeżeli dobrze pamiętam, pan w ankiecie napisał, że żona zawsze podejmuje nietrafne decyzje.
To prawda, no.
I miał pan rację. To, co powiedziała, to nietrafna decyzja była.
A pampersy kosztują. Wózek.
To prawda, to są koszty.
<laughs> Dobrze myślę?
Tak, tak.
W drodze, tak, dziecko?
Wszystko, wszystko w drodze, tak, tak.
Tak, to gratulacje.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Chłopczyk czy dziewczynka?
Dziewczynka.
No to będzie córeczka tatusia.
Podobno wszyscy tak mówią. <laughs> No tak.
To jak? Posmutniał mi pan coś tu.
Nie, nie tak bardzo. Czyli, no...
Posmutniał, ale nie tak bardzo, tak?
trzynaście, trzynaście, trochę posmutniałem, no bo trochę się namieszało.
Czyli trochę pan posmutniał, ale nie tak bardzo.
trzynaście zostawiamy, powiedzmy. Jest to realne, że...
Tak jak chciała żona. A nie, sprzedać pan chciała.
Tak jak nie chciała żona.
Nie chciałam, nie chciałam.
Rozumiem. Czyli zostawiamy, a na przekór żonie.
Dla mnie. Na przekór żonie.
Dobrze.
No skoro ma te nietrafne decyzje, no to...
A te dwie pan sprzedaje, tak?
Emilka, co z pozostałymi? dwadzieścia cztery trzydzieści pięć.
Czyli pan pyta, żeby zrobić odwrotnie.
No tak.
Co z pozostałymi, panie Emilio?
No jak już trzynaście zostaje, to te dwie pozostałe też weź.
Nietrafna decyzja znowu, tak jak pan sądził. Dobrze pan testuje tu.
Czyli tak, sprzedajemy dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć, a bierzemy trzynaście.
Tak pan zdecydował?
Tak.
Dobrze. Ile te dwie, dwa, cztery i trzy, pięć?
Mimo wszystko optowałbym przy tych ośmiu tysiącach za dwie.
W sumie może być osiem. Za dwie będzie mniej. Bo ja tak dopasuję, że w sumie będzie pan miał osiem razem z tą trzynastką.
Rozumiem.
Dobrze?
Dobrze.
Umowa stoi?
Czyli ile pan proponuje za te dwie?
Żeby w sumie było
Osiem.
z trzynastką osiem tysięcy, to ja trzy tysiące za te dwie dam.
Trzy tysiące.
Już pan wie, ile tam jest, prawda?
Domyślam się.
To sprzedaje pan za trzy te dwie?
Pięć tysięcy za te dwie? To nie jest moja ostateczna oczywiście decyzja, tylko się pytam. Czy jest pan w stanie dać pięć tysięcy za te dwie?
Dobrze, polubiłem pana. Zgoda, pięć za te dwie.
Pięć tysięcy.
To jak?
Nie zrażę pana, jak zmienię decyzję.
Nie.
Emilka, jakaś sugestia?
Nie brałabym koperty numer trzynaście.
To już pani mówiła.
Czyli ją trzeba jednak wziąć.
Pan wziął to pod uwagę i robi na przekór i bierze ją. No bo pani źle radzi. Tak, i teraz rozmawiamy o tych dwóch. Dobrze myślę.
Tak, tak.
Tak. To jak, idą za piątkę? Bo ja dawałem trzy, pan powiedział pięć, ja powiedziałem, polubiłem pana, dobra, pięć.
Zrób... Tak, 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 tak.
A jaka jest pana decyzja teraz?
Zróbmy jeszcze taki układ. Um, bo w sumie doszliśmy do wniosku, że jeżeli bym sprzedał dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć za pięć tysięcy, z tego wynika, że będę miał, powiedzmy, jest możliwość dziesięć tysięcy za zgromadzenia dziesięć tysięcy za trzynastkę pięć i hipotetycznie e, powiedzmy, ile jest pan w stanie dać za te dwie, żeby nadal mieć dziesięć tysięcy.
Tak? Tak. Tak.
Chcę od pana trochę wyciągnąć, co w tych kopertach może się znajdować.
Jest jeden minus.
Jeden jest minus.
Jeden. To wystarczy zapytać.
Na trzy koperty.
<laughs> Nie trzeba wyciągać.
Więc się pytam.
Mówię, jest minus.
Wierzyć panu?
Panie Tomaszu, zawsze trzeba w grze wyłapać ten moment, kiedy jest dobra dla gracza propozycja.
Mhm.
Była propozycja ośmiu tysięcy. Doszliśmy do dziesięciu. Chociaż zakładałem osiem. A pan zaczyna mieszać i może pan wyjść z niczym za chwilę.
Mhm. Mm.
Bo jak pan jest taki zmienny, to proszę wziąć pod uwagę, że ja też mogę być zmienny.
Wiem.
Na razie nie jestem zmienny.
Skłaniam się nawet do tego, żeby zostać przy wszystkich kopertach.
To proszę zdecydować. Jaka jest decyzja pana? Co pan robi?
Proszę wnieść te pięć tysięcy do studia.
Pięć tysięcy do studia, tak? Proszę bardzo.
Dziękuję. Tu mamy pięć tysięcy i rozumiem, że to jest za dwie koperty. dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć. Tak?
Tak, załóżmy, że tak.
No bo w sumie tak rozmawialiśmy.
No, zgadza się.
Załóżmy, czy tak. Ja muszę wiedzieć, na czym stoję.
Oczekuje pan ostatecznej decyzji teraz. Rozumiem.
No wypadałoby w sumie, prawda?
Przekonuje mnie pan do tego, żebym chyba jednak wziął kopertę.
Ja przekonuję?
Tak.
Sam pan się przekonuje. Ja pana nie przekonuję.
Jadąc, jadąc do programu wyszedłem z założenia, co ma być, to będzie. Weźmy kopertę.
Dobrze. Koperty, tak?
Tak.
Dobrze. Otwieramy? Od której?
Emilka, życzenia jakieś?
Nie, nie mam życzeń.
dwadzieścia cztery.
Właśnie w dwadzieścia cztery jest minus.
To otwórzmy trzydzieści pięć.
Proszę uprzejmie. Co tam jest? Ile?
trzydzieści tysięcy złotych.
trzydzieści tysięcy. Już nie chowajmy, połóżmy z powrotem. Tu jest trzydzieści tysięcy. Mogłem te trzydzieści tysięcy z minusem pańskim odkupić za pięć tysięcy, prawda?
Tak.
Zostałaby panu trzynastka. I pięć tysięcy w gotówce. Nadal jest aktualne.
Otworzymy trzynastkę?
Mm, nie.
Nie otworzę.
Na razie nie. Najpierw pana decyzja. Jaka jest decyzja?
Moja decyzja jest taka, że biorę kopertę.
Tak, to teraz możemy trzynastkę otworzyć. Proszę bardzo. Bo ja mówiłem, że w sumie może pan osiem tysięcy mieć, prawda?
dziesięć z trzynastką.
O, osiem. Bo jak powiedziałem panu, że daję trzy tysiące za te dwie koperty,
Tak. Było pięć.
to pan powiedział wtedy pięć.
Tak.
Bo ja wiedziałem, że się pan będzie targował.
<laughs>
Tak.
Doświadczenie.
Ale i tak wyszedłem lepiej. Proszę zobaczyć, co tam jest.
Tak.
Dwa tysiące złotych.
W sumie byłoby siedem, dlatego mówię, że wyszedłem lepiej. Połóżmy. osiem założyłem, ale wcale nie musiało być osiem, może, może być mniej, maksymalnie osiem, prawda?
Bujał pan trochę.
I tego się trzymałem.
Emilka, trzynastki mieliśmy nie brać.
No a tam dwa tysiące. Mówiłem, że źle doradza.
Że źle doradza.
No tak. Bo tu jest dwa tysiące, pan już teraz widzi.
Ale mówiła, żeby te wziąć.
No właśnie. Więc jak tam jest minus, to źle doradzała.
Na przekór.
Te pięć tysięcy tutaj w gotówce i te dwa tysiące tutaj, to jest aktualne dla pana. siedem tysięcy na koniec gry. Jak pan za pięć tysięcy sprzeda mi dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć otwarta już.
Czyli pan wychodzi z założenia, że jeżeli jest minus, to jest stuprocentowy.
Tak. Przecież ja panu nie zostawił minus pięćdziesiąt procent. Tylko minus sto procent. Decyzja.
Bierzemy koperty.
Otwieramy dwadzieścia cztery.
Otwieramy dwadzieścia cztery.
Proszę bardzo. Waha się pan, tak? Bo jak chce pan zmienić zdanie, to proszę zamknąć kopertę. Radziłbym wziąć siedem tysięcy, się przyda na wózek, wyprawkę, pampersy i tak dalej.
Na pewno. Jak nie tutaj, to się zgromadzi gdzieś te siedem tysięcy.
Ale można mieć. Od razu. siedem tysięcy gotóweczka. Niech pan nie myśli, co tam jest w tej kopercie. Sprzedać już.
Emilka, dwadzieścia cztery?
Decyzja.
Panie Emilio?
A ty zrobisz odwrotnie.
No właśnie tak, tak podejrzewam. Co pani radzi? Wziąć koperty czy nie? Czy siedem tysięcy?
<laughs> Chyba wzięłabym koperty.
Czyli co, mam wziąć siedem tysięcy?
No i tak wynika, oczywiście. No właśnie dokładnie tak, niech pan na logikę pomyśli. Źle radzi? Brać odwrotnie. To jak? Przecież ewidentnie pan jest naukowcem, nie widzi pan tego po mojej grze, a logicznie pan myśli, że tu jest minus sto procent dwadzieścia cztery, po tym jak rozgrywam. Czy ja bym otwierał te koperty inaczej?
Albo sto tysięcy.
Jak byłoby tu sto tysięcy, dawno bym od pana odkupił, bo mogłem. Pan chciał dziewięć tysięcy za wszystkie koperty, dałbym. Ale nie dałem, mimo że tu mam, pan ma trzydzieści, prawda? Dlaczego?
Przekonał cię pan Krzysztof?
No właśnie, przekonałem panią?
Tak powoli, ale nie do końca.
Nie wiem dlaczego, ale nie wierzę panu do końca. Trudne były pytania. Za trudne były pytania, jakby tam było minus sto procent.
Pan uważa, jak, że jak są trudne pytania, to jest więcej pieniędzy w kopertach. A jak łatwe, to mniej.
Co to było za pytanie?
Nie pamiętam już. Jaka decyzja?
Koperty.
Czyli albo koperty, albo siedem tysięcy.
Albo siedem tysięcy. Koperty.
Ostatecznie, tak?
Koperty. Otwieramy. Minus sto procent.
Minus sto procent. Nie dał mi pan nawet szans zatrzymać pana. Otworzył pan sam.
Tak, bo taką podjąłem decyzję.
Wbrew logice.
Czasem serce podpowiada.
Źle podpowiada.
Tak bywa. Dobrze się bawiliśmy za to.
Tak pan zdecydował. Dziękuję, to na pamiątkę koperty z tym minus sto procent.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Kwota zaproponowana przez pana Krzysztofa e, nie była kwotą, która by mnie przekonała. E, dlatego postanowiłem pójść po prostu na całość i e, wziąć te koperty, o które walczyłem.
Państwo również zapraszamy do udziału tutaj w studiu. W grze w ciemno należy wysłać S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Do widzenia.